Cześć, witam Was na kanale TechTest. Dzisiaj pokażę Wam radiotelefon Wouxun K G U V dziewięć D plus. Zanim przejdziemy do samego radia, to jeszcze o tym, co było w zestawie. Y, oczywiście radio wraz z anteną, y, stacja y, do ładowania, zasilacz wpinany do kontaktu y, oraz dostaliśmy także ładowarkę samochodową, y, aby móc ładować radio w warunkach polowych. Y, jest jeszcze druga antena, o której więcej powiem w dalszej części filmu. Instrukcja w języku angielskim i wszystko przyszło w takim pudełku. Przechodząc już do samego skanera częstotliwości i zaczynając od jego budowy, z przodu mamy klawiaturę, wyświetlacz, głośnik oraz mikrofon. Na boku po lewej stronie znajdują się cztery przyciski, między innymi przycisk P T T do nadawania, natomiast na boku po lewej stronie gumowa zaślepka, pod którą skrywają się dwa gniazda. Jedno gniazdo jack dwa i pół milimetra jest do podłączenia głośnika, a drugie gniazdo, czyli jack trzy i pół milimetra, jest do podłączenia mikrofonu. Na górze mamy dwa pokrętła, jedno służące do włączania radia i regulacji głośności, drugie natomiast do sterowania radiem. Ono zastępuje nam strzałki w górę i w dół, które znajdują się na klawiaturze. Jest też złącze na antenę, jest to złącze żeńskie S M A, dioda L E D służąca jako latarka oraz dwie kontrolki, które sygnalizują odbiór oraz nadawanie. Z tyłu jest klips, dzięki któremu możemy włożyć radio na przykład za pasek oraz smycz na rękę. Są również styki do ładowania. Przechodząc teraz do funkcjonalności tego radiotelefonu, obsługuje ono zarówno częstotliwości V H F, jak i U H F. Odbierać możemy łącznie siedem zakresów częstotliwości. Po pierwsze jest to częstotliwość od siedemdziesięciu sześciu do stu ośmiu megaherców i jest to częstotliwość, na którym nadają wszystkie radia F M. Następnie mamy od stu ośmiu do stu trzydziestu sześciu megaherców, jest to pasmo lotnicze. Później od stu trzydziestu sześciu do stu siedemdziesięciu czterech i w tym paśmie możemy również nadawać. Następnie dwieście trzydzieści do dwieście pięćdziesiąt megaherców, później trzysta pięćdziesiąt do czterysta megaherców, czterysta pięćset dwanaście megaherców i w tym zakresie również można nadawać. I ostatni zakres to siedemset do dziewięciuset osiemdziesięciu pięciu megaherców. Radio obsługuje modulację F M oraz A M, która w szczególności wykorzystywana jest w lotnictwie. Jedyna rzecz, jaką zauważyłem, to że komunikacja w modulacji A M jest odbierana dużo głośniej niż ta w F M. Więc to, co odbierzemy w A M, będzie głośniejsze niż to, co w F M i nie wiem, szczerze mówiąc, czy jest to wina tylko tego radia, czy wszystkie tak mają i jest to wina modulacji. Jeśli chodzi o pasmo lotnicze, to w moim egzemplarzu było ono zablokowane i aby je odblokować, potrzebny był przewód do programowania. Taki przewód z jednej strony ma dwa jacki, które wchodzą do radia, z drugiej strony U S B, które wpinamy do komputera i dzięki temu możemy właśnie po pierwsze odblokować zakresy, jeżeli mielibyśmy je domyślnie zablokowane w radiu, a po drugie może to służyć do programowania i ustawiania wszystkiego w radiu. W szczególności przydatne jest to, gdy chcemy do pamięci radia wpisać kanały. Skaner częstotliwości posiada dwa odbiorniki, dzięki czemu możemy nasłuchiwać na dwóch częstotliwościach naraz. Z tym, że odbiornik pierwszy, który pokazywany jest na górze ekranu, obsługuje wszystkie siedem pasm, które wcześniej podałem, a odbiornik drugi obsługuje jedynie pasmo dwumetrowe i siedemdziesięciocentymetrowe. Taka sama sytuacja jest z antenami, tak jak mówiłem, w zestawie dostajemy dwie i jedna, ta krótsza, obsługuje jedynie pasmo dwumetrowe i siedemdziesięciocentymetrowe, a ta dłuższa jest szerokopasmowa i obsługuje wszystkie pasma, które są obsługiwane przez radio. I teraz może warto powiedzieć, co dzięki temu radiu jesteśmy w stanie odbierać. Możliwości jest sporo, ponieważ w zakresach, które wcześniej podałem, nadają takie rzeczy jak między innymi służby, lotnictwo, satelity radioamatorskie, w tym również Międzynarodowa Stacja Kosmiczna również czasami porozumiewa się wykorzystując te częstotliwości. Są również wydzielone częstotliwości yy, zarówno w paśmie dwumetrowym, jak i siedemdziesięciocentymetrowym dla radioamatorów, yy, więc można posłuchać wszystkich yy, krótkofalarzy nadających na tym yy, zakresie. I mieszczą się również w tym zakresie kanały P M R, yy, na których możemy nadawać bez licencji yy, i są wykorzystywane we wszystkich takich tanich lub nawet droższych krótkofalówkach czy walkie-talkie. Oczywiście należy pamiętać, że nadawanie na częstotliwościach służb czy na częstotliwościach radioamatorskich, gdy nie posiadamy licencji, jest zabronione i karane jest nawet więzieniem. Co więcej, za pomocą tego radia nie możemy również nadawać na kanałach P M R, ponieważ po pierwsze przekracza ono dopuszczalną moc nadawania, a po drugie ma odpinaną antenę, co w urządzeniach, które są dopuszczone do nadawania na tych kanałach, jest zabronione. Radio posiada skaner częstotliwości, dzięki czemu możemy skanować częstotliwości na obu odbiornikach naraz, więc można skanować dwa zakresy równocześnie. Nie wiem szczerze mówiąc, czy ten skaner jest wolny czy szybki, ponieważ nie mam żadnego porównania, ale wydaje mi się, że skanowanie jest takiej średniej prędkości. Radiotelefon obsługuje kody prywatności zarówno C T C S S, jak i D C S. Może ono również pełnić funkcję crossband repeatera, czyli odbierać sygnał na jednej częstotliwości i nadawać odbierany sygnał na drugiej. Jeśli chodzi o moc nadawania, to dla częstotliwości U H F jest to cztery waty, a dla V H F pięć watów. Bateria ma tutaj pojemność dwa tysiące miliamperogodzin, Godzin. Według producenta w trybie czuwania może ono działać trzydzieści osiem godzin, natomiast w trybie mieszanym, czyli sześć sekund nadawania na najwyższej mocy, sześć sekund odbierania oraz czterdzieści osiem sekund czuwania, producent podaje, że będzie to osiem godzin. Przy naszym sposobie użytkowania, czyli jedynie odbiór, yy, udaje się wyciągnąć około dwadzieścia dziewięć godzin. Jeśli chodzi o ładowanie, to musimy radio włożyć w stację ładowania i podłączyć ją do zasilania i ładowanie od zera do stu trwa około pięciu godzin. Przechodząc teraz do zasięgu odbioru. Oczywiście w dużej mierze zależy to od anteny, którą posiadamy, oraz od drugiej strony, czyli od osoby, która nadaje. Według moich testów na fabrycznej antenie jesteśmy w stanie odbierać transmisję z przemienników radioamatorskich z odległości około sześćdziesięciu kilometrów. Jeśli chodzi o komunikację między radiami bezpośrednio, to tego nie testowałem, ponieważ nie mam drugiego radia, dzięki któremu mógłbym to przetestować. Jednak tak jak mówię, w większości zależy to od anteny. Ja posiadam antenę zrobioną samodzielnie i założoną na dachu i dzięki tej antenie zasięg jest dużo większy. Przechodząc jeszcze na szybko do obsługi radia. Po pierwsze mamy dwa tryby. Tryb wybierania kanałów. W pamięci urządzenia możemy zapisać maksymalnie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć kanałów oraz dziesięć grup skanowania. Jest też tryb częstotliwości, czyli możemy wybrać konkretną częstotliwość, na której chcemy nasłuchiwać. Tak jak mówiłem, radio ma dwa odbiorniki i przyciskiem band możemy się między nimi przełączać. Oczywiście one działają równocześnie, więc jeżeli na głównym odbiorniku akurat nie będzie sygnału, a ten drugi coś odbierze, to oczywiście będzie to yy, słyszalne. Jeśli chodzi o radio F M, to ono jest tak jakby oddzielnie i je się włącza jednym z przycisków, które jest na boku. Częstotliwość tego radia z muzyką jest widoczna na samej górze i ta muzyka gra tylko, gdy na innych częstotliwościach nic nie odbieramy. Jeżeli odbierzemy jakąś transmisję, to muzyka sama się wyłączy. Ten radiotelefon ma naprawdę sporo funkcji i większość jest tutaj opisana symbolami lub skrótowo. Jeżeli sobie wejdziemy do menu, to mamy tutaj sześćdziesiąt jeden różnych opcji, więc oczywiście nie będę wszystkiego opisywał. Jest między innymi ustawienie squelcha, czyli tak jakby ignorowania szumów. Jest to po to, aby nie słyszeć ciągłych szumów, jakie są na danej częstotliwości, i przebija się wtedy jedynie rzeczywisty sygnał, gdy ktoś rozmawia. Z innych rzeczy, których ja używam, ponieważ też nie wykorzystuję wszystkich funkcjonalności tego radia, to mamy ustawienie kodów C T C S S, zarówno dla odbioru, jak i nadawania, tak samo jest D C S. Można również zapisywać kanały do pamięci urządzenia, jednak robiąc to z poziomu radia jest to dość uciążliwe i jednak polecałbym kupić kabel do programowania i zrobić to na komputerze, bo jest to dużo łatwiejsze i szybsze. Tak jak mówiłem, można to zrobić dziesięć grup skanowania. Każda grupa ma ustalony zakres kanałów.
I tutaj możemy sobie wybrać, którą grupę chcemy skanować. Czy chcemy skanować wszystko po kolei, co mamy zapisane, czy konkretną grupę. W radiu jest też taka funkcja jak kanał priorytetowy. Jeżeli go sobie ustawimy i włączymy, to radio w tle będzie skanowało ten kanał co trzy sekundy. Jeżeli pojawi się na nim jakaś transmisja, to przełączy nasz obecny kanał na kanał priorytetowy, a po zakończeniu transmisji na danym kanale z powrotem wróci na kanał poprzedni. Także myślę, że z takiej podstawowej obsługi tego radia to by było na tyle. Yy, oczywiście, tak jak mówiłem, nie pokażę wszystkiego, bo yy, trwałoby to za długo. Niestety nie mogę za bardzo również pokazać żadnej transmisji z tego radia, yy, gdyż również rozpowszechnianie usłyszanych informacji, szczególnie informacji nadawanych przez służby, jest nielegalne. Także podsumowując, Wouxun K G U V dziewięć D plus w chińskich sklepach kosztuje sześćset pięćdziesiąt złotych. Link do Bangooda, gdzie możecie go kupić, znajdziecie w opisie pod filmem. Ten sprzęt nie jest potrzebny każdemu, ale jeżeli interesujecie się takimi rzeczami, to myślę, że jest to naprawdę dobry wybór, ponieważ można posłuchać na nim naprawdę wielu rzeczy. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, zapraszam Was jeszcze na naszego Instagrama oraz Facebooka i do zobaczenia.